Bóg przyszedł i wziął na siebie całą twoją winę. Jezus doskonale zapłacił za wszystkie twoje grzechy. Zmartwychwstał, żyje. Przyszedł do ciebie. On już stoi. Nie musisz iść tam, wiecie, do Kanossy, nie musisz iść do Lourdes i tak dalej, ani nawet do naszej swojskiej Częstochowy. Autobus do Lichenia też ci niepotrzebny. Bo Pan Wszechświata, Jezus Chrystus, w Apokalipsie, zobacz, trzy dwadzieścia, mówi, oto stoję u twoich drzwi i do ciebie kołaczę. Z tobą chcę być, z tobą chcę spędzić wieczność, z tobą chcę wieczerzać i się zaprzyjaźnić. Tylko najpierw muszę się, muszę cię obmyć, bo łajnem cuchniesz, grzechem cuchniesz. Pozwól mi wejść do twojego życia i cię obmyć. To jest oferta Jezusa. Dziś dla ciebie. To jest właśnie broń, którą Jezus stosuje. Wysłał swoich apostołów, żeby głosili Ewangelię. I każdy, kto otworzy drzwi Jezusowi, zostaje obmyty i pachnie. Ma białe szaty. Bóg powiedział, wasze grzechy jak śnieg wybieleją, kiedy do mnie przyjdziecie. Masz przebaczone wtedy wszystkie grzechy. Masz już od tej sekundy doskonałą społeczność z Bogiem. Zobacz, jak ten werset się kończy. I będziemy razem imprezować. Ja z tobą, a ty ze mną. No słuchaj, możesz zlekceważyć tę ofertę, ale potem jak staniesz na sądzie, nie dziw się, że dostaniesz kopa w dupę.